Powiedz mi, że oni są źli, w końcu wiem, że zrobili krzywdę ci jakimi. W końcu wiem, że nadejdzie taki dzień, w którym to coś ukaże się z podziemi. Pokaże się w czasie pełni, będzie szach i mat, rozdanie wszystkim kart, nikomu nie ukaże się fart. Ja to wiem, ty chyba też wiesz, chyba już nie muszę cię ostrzegać. Rób co chcesz, raz, dwa, trzy, to wszystko wy, to wy zaciągnęliście mnie do tej gry. To jakiś szok. Powiedz mi, że oni są źli, w końcu wiem, że zrobili krzywdę ci jakimi. Wiedz, że bólu nie musisz ukrywać, bo go w tobie widać. W końcu z tobie ta słaba chwila. Łez jest miliard i trzyma cię tylko ta jedna lina. W głowie masz tylko, by załatwić tego skurwysyna. Powiadają, że każde pokolenie jest coraz gorsze, a inni, że to dobrze. To wszystko jest jak jakiś film. A więc powiedz mi, że oni są źli, w końcu wiem, że zrobili krzywdę ci jakimi. Powiedz mi, czy przez ten ból przez nich też stajesz się zły, a może też i ty? W końcu my razem należymy do tej gry. Ja zamierzam już z tym skończyć, jak chcesz to graj dalej.